Cześć! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zagrać piosenkę Dziś późno pójdę spać zespołu Kwiat Jabłoni. Piosenka zaczyna się prosto, składa się w sumie z kilku akordów. Na początku jest akord d-moll, który chwytamy w taki sposób. Później jest akord C-dur, który chwytamy w następujący sposób. Z tych dwóch akordów właściwie składają się obie zwrotki na początku. Natomiast refren e, składa się z takich akordów jak F-dur, G-moll, C-dur i D-moll. Przejdziemy teraz do kwestii bicia. E, oryginalne e, zastosowane tam bicie jest dosyć męczące. Ono brzmi mniej więcej w taki sposób. Ale myślę, że na takie potrzeby codziennego grania wystarczy nam po prostu takie zwykłe, podstawowe bicie. Mhm. Wykonujemy je w taki sposób, że uderzamy dwa razy w dół, w górę, w górę, w dół, w górę. Nic trudnego, prawda? A bicie w refrenie jest jeszcze prostsze. W refrenie możemy po prostu zagrać po jednym uderzeniu na takt, czyli F dur, G moll i C dur, D moll. F dur, G moll i C dur i D moll. To myślę, że możemy przejść już do wspólnego zagrania i zaśpiewania piosenki. Teraz zaśpiewamy sobie pierwszą zwrotkę tej piosenki, a na ekranie zobaczycie też akordy i tekst. Zapraszam do wspólnego grania i śpiewania. Dziś późno pójdę spać, gdy wszyscy będą w łóżkach.
Otwarte oczy mam, a głowa pełna i pusta. I nie wiem, o czym myśleć mam, żeby mi się przyśnił taki świat, w którym się nie boję spać, w którym się nie boję spać. To była pierwsza zwrotka. Teraz zagramy sobie drugą. Jest bardzo podobna. Gramy ją tak samo, wokalnie ze względu na tekst. Trochę się różni, ale również będziecie mieli na ekranie tekst i akordy. Dobrze. Już na mnie idzie tłum i depczę wszystko po drodze. Nie mogę uciec mu, on też przed sobą nie może. Gwiazd już nie widać, no bo jak, kiedy u nas ziemi bije tak, jak gdyby chciała zalać świat, jak gdyby chciała zalać świat. I teraz przejdziemy sobie do refrenu. Wiadomo, w refrenie to bicie jest prostsze, bo wystarczy jeden, jedno uderzenie na akord. Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Świat dziwny jest jak sen, a sen jak świat. Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Świat dziwny jest jak sen, a sen jak świat. Tak brzmiał refren. A teraz, żeby podsumować, może już nie zagram pierwszej, drugiej i refrenu, ale zagram wam drugą zwrotkę i połączymy ją sobie z refrenem. Już na mnie idzie tłum i depczę wszystko po drodze. Nie mogę uciec mu, on też przed sobą nie może. Gwiazd już nie widać, no bo jak, kiedy u nas ziemi bije tak, jak gdyby chciała zalać świat, jak gdyby chciała zalać świat. Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Świat dziwny jest jak sen, a sen jak świat. Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Świat dziwny jest jak sen, a sen jak świat.
Mam nadzieję, że bawiliście się tak samo dobrze jak ja. Zapraszam Was do oglądania i subskrybowania naszego kanału, a także łapki w górę. To zmotywuje nas do dalszej pracy. A za dzisiaj już dziękuję, życzę Wam powodzenia i owocnych ćwiczeń. Cześć!